Panie i panowie, jestem Veda i dzisiaj zagramy sobie w Amnesia Custom Story pod tytułem Laughing in the Darkness, stworzoną przez Colored Retards. Jest to historia o chłopczyku imieniu Janik. Jego dzieciństwo spowodowało, że jest nienormalny. O, świetnie. Musi odkryć, co spodobało, co wydarzyło się w posiadłości zwanej Funhouse, ale dalej się boi klaunów. Wiesz co, jakbym widział takiego klauna jak tutaj, to też bym się bał. Zacznijmy to. Klauny. Aha. Klaun z zębami. Czemu to muszą być klauny? Dziwny pokój.
It was such a long day and I was thinking about new stuff for making kids happy. Then I finally got it.
A.
My servants were very interested when I mentioned that we should build up this mansion into a funhouse, a kind of circus. Everyone started to talking and collecting ideas. I knew it would be brilliant, but now I need some workers to act like clowns.
Więc znalazłeś pracowników, którzy zachowują się tak! I straszą małe dzieci. Au. Uderzyłem się znowu. Um, um, o. Cześć. Lubię cię. Um, tylko teraz latarnia by się przydała. Yo! Latarnia? Nie ma. A, to biegniemy. Jaka muzyka? O, muzyka. Wielki pająk. Przepraszam. Co to się tak cieszy? Klucz, klucz jest mój. Muzyka. Twilight Sparkle! Twilight! Co ty tu robisz w tej grze? Do cholery, co to kurwa jest? Najbardziej... O mój... Nie, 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 dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ja chcę się stąd najszybciej wydostać, przepraszam, Twilight.
My mother mentioned the idea that in the circus show I could jump from a twenty meter high springboard and fall down into a tub full of water.
Aha.
I wasn't afraid of it. I thought it'd be a lot of fun.
I wtedy zginąłeś. Idę stąd. Idę stąd. Idę stąd. Cześć, pająk. Uh! Fuck you! Gdzie, gdzie? Tu, idź tam. <clears throat> Won. A, tu. Chciałabym latarnię dostać.
Pająki. Czemu mnie to nie dziwi? To ma być funhouse, tak? O! I życzenie moje się ziściło. Yep. Hej. Hej. Ty duży pająku. Cholera, nie dorzuciłem. Duży pająku! Znowu nic. Pan krzesło, na nic się nie przydajesz. Eee, oliwa jest moja. Dziękuję. Napełnię. Wejdę. Wejdę. A, klucz. Weźmy tutaj. Gdybyście mogli zobaczyć ekrany ładowania, prawdopodobnie możecie w którymś momencie to przypauzować, jak się skończy ładować. Zobaczycie bardzo debilny, to znaczy w sumie nie debilny, tylko straszny rysunek klaunów. Eee, tu. Zielony kolor to podobno nadzieja. I fortepian. A! Wow! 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 Nie wiem, co jest gorsze. Gruby koleś z tasakiem, czy zdjęcie, obrazek tej k, k, k dziewczynki z zębami. Um. O. Hej. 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 Nota. Hej.
I finally created a candle which has green light. A special wax mixture makes it possible. Unfortunately, it isn't useful.
Mówisz o tym? O, będę sobie używał zaraz, zamiast latarni. To coś jest? Nie. Więc jakiś kolejny pokój. Tu nic nie ma. E, fioletowe? Pająk. I notka. Przepraszam. Dzięki.
nineteen eighty-nine. The fun room is finished.
To mój rok urodzenia.
Everything looks fine. The colorful lights and the clown pictures are beautiful, especially in the darkness. I'm going to try to remember myself to stabilize the walls. In most of the parts there are very big water pipes. When a pipe breaks, everything will be flooded.
Chciałbym ci powiedzieć, że właśnie wszystko jest w wodzie. Ale ze mną. Co to? Laudanum? Nie, Sanity Point. Co się stało? Nie wiem, co się...
Twilight! Wracaj do książek, zostaw mnie. Nie będę się z tobą przyjaźnić, już ci to powiedziałem. Ech, cholera. Czyli w czerwonym. Ach, latarnia. Tfu, lampka. Świeco, cokolwiek, chodź. Twilight, zostań tu. Nie wiem, co się wydarzyło. Idę dalej. Tu są klauny. Straszne klauny. Kolejny klaun z zębami. O, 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 to jest moje. Beczki. Przestań mnie straszyć. Co to kurwa było? No co ty? Wow. Ale fajne pieski. Um, to ja sobie wezmę to. Nie ten klucz, nie do tego. Uf, uf. Hej. Psinko. Cześć. Um, to ja sobie... Pa. Mm. Do tego? To to cholery, gdzie jest jeszcze jakiś pokój? A może tam gdzieś na końcu tego korytarza. Zostaw mnie. Odejdźcie. Wszystkie głupie klauny. Przestaniesz? Hej. Klucz jest mój. Ta notka też jest moja.
Finally, I'll really start writing about this. I can't believe my collaborators are making lunch without me. Sometimes I wish I never got this job.
Och, tak mi przykro. Więc zjedli bez ciebie. Straszne. I co teraz zrobisz? Cholera, nie te drzwi. Czyli pewnie gdzieś tamte. Kocham gry, w których muszę ciągle biegać. Hop. Plansza tu? Tak. No dobra, niech zostanie. Zaraz po nią wrócę. Witaj, człowiecze! O, mogę to poruszać. Hehe! Ui, ui, ui. Ja zgaduję, mam na tobie użyć sztylet. Ten sztylet. Zabrać sztylet i wziąć klucz. Dzięki. Miło było. Pa, pa. Te drzwi. Nie. Chodź, zielona świeco. Zielona latarnio. Te drzwi.
Do cholery. Fioletowy pokój? Korytarz? Czy jak to nazwać? Cześć beczka, cześć beczka, hej beczka, hej beczka, beczka. To fioletowy, okej? Dobra. Dziwnie się czuję bez muzyki. Chociaż muzyka by powodowała, żebym się bardziej tego bał i stresował. Hmm. Nie. Czuję pułapkę. Nic nie ma. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma.
For the safety, we didn't make a key for the big door to the next room. Nobody will use this needle to open the door. Only my servants and me are allowed to enter the next room. The secret of this house are in there. They must be protected. I swear to God, if someone tries to steal this needle, the demons can get 'em.
Demons. Okej. Okay. To zgaduję, że to... Co to cholery jest? Clown. Klaunie? Clown? Cholera, stoi się patrzy. Hej, klaunie. Czy ty masz coś w stylu... Mo- to jest chyba Morgenstern, prawda? Clown. Zobaczmy, czy zadziała ta sztuczka. Nie! Fuck! Cholera! Cholera! Ugh! Przypadkiem zostawiłem to! O, fuck! Tu! Shit! Ba uh, tu! Tu! Tak! Uciekłem! Tak! Ten clown się przeteleportował! Teleportujący clown! Ten się... Ten, ten, no... Który ma broń? Jest pamięć. O, wyjście. Jak to? A, nie pieprz. Jeszcze jakiejś odpowiedzi chcę szukać. Mam dla ciebie odpowiedź. Te klauny są posrane. Bardzo posrane. Tu jest pióro, a tu było klucz.
Wiesz, stary, Janik. Słuchaj, ja wiem, że masz uraz i chcesz się dowiedzieć prawdy, ale mus... Sorry. Ale muszę ci powiedzieć jedno. Jeżeli cię atakuje klaun, który... O, klaun, który e, ma broń w łapie i jest zabójczy i cię teleportuje, to ja bym na twoim miejscu spieprzał. E, gdzieś coś tutaj jest w ogóle, krzesło, krzesło. W ogóle piękny... E, piękne miejsce na projekcję filmów, albo tego czego... O, klucz. Ha! No, ciekawość jest niesamowita. Zawsze mnie gdzieś kusi. Nie działa. Au! Zielono tu. Przepraszam, panie Czaszko. Kuzynie chyba raczej, bo pan Czaszka nie używa kości. No, coś, Wow. Dużo siły masz. Okej, okej. Zróbmy sobie barykadę na wszelki wypadek. Otwórzmy. Jak się otwierają tutaj. Szafa. Ten jest zacięty. Nie wyszło. Kości. Hmm. No tak. Zaraz ją przeczytam głosem człowieka.
I can't live like this. I killed them all.
Ha?
Because they want to be better paid.
Więc te kości...
I was mentioned that it's just for the kids. I thought for one second and said to them, okay, fine, I'll bring you to the money safe. I lured them into a small room and closed the door behind them. They screamed. Let us out, you son of a bitch!
Uuu.
I started crying while I pulled the lever for the gas pipe.
Byli naprawdę wkurzeni.
In front of the eyes of the kids, the clowns died.
Poważnie.
I killed them all! I will get imprisoned. Then I saw the little Yannick running out of the funhouse. He was too far away to catch. That was it. A few minutes ago, I drank my toxic potion. Now I'm lying in my bed until my death.
O. Więc to są twoje kości. No dobra, możemy wyjść. Fuck! Shit! Okno, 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 okno!
Ilu was tam jest? Dwóch? Fuck, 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 nie, nie chcę wyjść. Eee, zrobię to jak mężczyzna. Teraz! Nara! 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 Fuck, trzeci! Czwarty! Martwe klauny mnie atakują! Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Wyjście! Wolność! Tak! <gasps> Nienawidzę klaunów. Demonicznych klaunów. Za jakie grzechy? Dlaczego to musiały być klauny?